Cześć, tutaj Radek, witam wszystkich ponownie. I po ostatniej trudnej, ciężkiej decyzji ym, kontynuujemy właśnie grę y, Rome Total War Kartagina. Więc jak już wspomniałem, ostatnia decyzja była dość trudna. A dla tych, którzy nie pamiętają, przypomnę, że przenosimy wszystko i siebie też, przenosimy na Półwysep Iberyjski. Będziemy zdobywać właśnie tą Hiszpanię i tak dalej.
Aye, great lord. Aye, great lord.
I tak, wysyłamy agenta, dyplomatę do Egiptu, bo oni, o ile pamiętam, mają trochę pieniędzy, co możemy jeszcze sprawdzić.
Aye, my lord. Out of moves, sire.
Egipt. Ranking finansów. No, mają dość finansów. O. A, sprawdźmy jeszcze Numidię. No jest właśnie tutaj, jak widać, niższa niż Egipt. Komu jeszcze byśmy mogli to sprzedać? Grecji. O proszę, Grecja. No, myślę, że Grecja... Czyżby zmiana planów? Mam nadzieję, że mam dyplomatę na Wyspach Greckich.
I serve your will.
Ym... I właśnie nie mamy. Tutaj już widzę armię rzymską, więc lepiej byłoby się pośpieszyć z tym sprzedawaniem miast. Hmm, chyba nie wyjdzie nam w tej Grecji. Nie widzę tutaj swojego dyplomaty. A chyba swojego miałem tutaj. Nie wiem, gdzie on się podział. Być może to jest ten dyplomata, którym tutaj płynę. No ale Grecja jest tutaj niedaleko, więc możemy tutaj zaczepić.
Ready to sail. Aye, my lord.
Okej, zaczepimy tę Grecję. Tutaj zostawiamy miasta puste. To miasto też powinniśmy zostawić jakoś pustsze.
Sire!
Sire.
Ten okręt ma?
Ready to sail.
Nie ma. Nie ma armii, czyli możemy przewieźć jakąś armię.
Orders?
Być może tyle ich przewieźmy.
Mighty General. Onward!
Okej, i oni idą tutaj właśnie do tego statku.
Joining the fleet, sire.
Więc tutaj co kogoś oddamy?
Out of moves, great lord.
Możemy dać...
Orders?
A nie, nikogo nie oddajmy. Niech będzie takie jest, ja się napiję łyk ożywiającej herbaty. Mm, gorąca. Okej. Też was chcę przeprosić, wiem, co chwilę przepraszam, ale w ostatnich odcinkach, w ostatnich odcinkach trochę zamulałem, mówiłem cicho, ponieważ był u mnie ktoś w domu, a nie chciałem jakoś, by ktoś słyszał, co ja tutaj mówię. Też mogłoby to komuś przeszkadzać, więc zachowałem ciszę, a dzisiaj, teraz nie ma nikogo, więc można grać. Okej, palmę zostawmy taka, jaka jest. I chyba mamy, nadchodzi oto koniec tury.
Hmm, zastanówmy się, może ten okręt od razu tutaj. Ci tutaj pójdą, a okręt pojedzie tutaj.
Mighty General. Forward! Ready to sail!
I weźmiemy sobie te wojsko z Sycylii.
Yes, mighty lord.
No więc zakończę tutaj turę. Napiję się jeszcze raz herbaty. Orzeźwie, orzeźwi-, orzeźwiające, jak już mówiłem. Okej, sprawozdanie na minusie. Najbardziej zaawansowana frakcja. Zakończyliśmy budowę kanalizacji. I zrekrutowaliśmy trochę piechoty i okrętu. Ile wydajemy na armię? Prawie tyle, ile... Prawie tyle, ile ja gram Rzymem, czyli jedenaście tysięcy. No, prawie dwanaście tysięcy na armię. Okej, ten statek oczywiście wracamy.
Ready to sail!
Jeszcze raz zobaczmy, żeby się upewnić, czy Grecy na pewno tak, są lepsi. No więc lecimy do Grecji, sprzedamy im to
Yes, mighty lord. Out of moves, sire!
i będzie git, jak to się mówi.
Yes, mighty lord.
I zajmiemy się podbojem Półwyspu Iberyjskiego.
Sire?
Tylko gdzie się podzieli?
Yes, my liege.
O, tutaj widzimy armię hiszpańską, która się składa głównie z harcowników. Myślę, że nie powinno być problemów. Tak, zobaczmy, może jakąś siłę zbrojną mają Hiszpanie. Chyba za późno trochę sprawdzam, gdyż już jest wojna. Ale finansowo leżą. Sił wojskowych, no, mają mało. Na pewno gdzieś dwa razy mniej ode mnie. Może ja mam rozbitą armię, tu mam dwie pełne. Przydałoby się od razu te wziąć. Okej, czyli w Grec- do Grecji
Ships ready!
będziemy z nimi rozmawiać za turę dwie.
Aye, my lord.
Więc no cóż, zakończmy grę. No już myślałem, że to mój dyplomata i miałem się zdenerwować. Okej, zakończmy turę, nie grę, jak już wspomniałem. Okej, wchodzi sobie do miasta. I oczywiście subskrypcja wygasła. To jest dołujące. Okej, przepraszam was, ale naprawdę coś tu jest nie tak. Subskrypcja zawsze zaskakuje w <clears throat> niespodziewanym momencie.
Okej, sprawozdanie z przebiegu tury. Na plusie. Najbardziej zaawansowana frakcja Egipt. O.
Ready to sail! Aye, my lord.
Okej, przejdźmy tutaj.
Moving ashore.
I tak, sprzedajemy wszystkie miasta oprócz Corduba i Kartonowa.
Yes, mighty lord.
Kartonowa. <laughs> To jest Nowa Kartagina. Więc tak, Corduba i Nowa Kartagina. Więc może już weźmy całą armię z miast.
Mighty General! Forward!
Okej, tak gdzieś przed miasto, jakby się nie zgodzili.
Mighty General. My liege! Move out!
Okej, tutaj też.
Joining forces! Sire. My liege. March! Mighty General! Move out!
Okej, więc spróbujmy im to sprzedać.
Ready to sail!
Aha, tutaj myślałem, że już nie mogę.
Sire, I will speak with them at once.
Ale cóż. Okej, oddamy wam regiony. Czyli tak, kartonowanie Mesana, Corduba nie, Palmę. Nie, Palmy nie. Lepcis Magna. Czyżbym zapomniał stolicy zmienić? Jezu, jaki derp. Czyli co, już nic z tego? Nie, jeszcze będzie można.
Awaiting your command.
Okej, zmieniamy stolicę na Kartonowa. Ech, Nowa Kartagina. Gdzie to się robiło? Tutaj? Okej, czyli to jest nasza stolica. Dobrze rozumiem? Tak, to jest nasza stolica. Okej, teraz sprzedajemy miasta. Tak, jak już to mieliśmy zrobić.
Your humble servant. I will speak with them at once.
No okej. Bo w Medievalu nie można dwa razy e, właśnie naturę dawać, em, jak to się nazywa? Okej, czegoś takiego. Mam to na końcu języka. E, oferty i żądania nie można dawać dwa razy, więc to jest plus dla Romu. Tak, oddajemy region. Nie. No, już myślałem. Co mamy im tak, Mesana. Te miasta im oddamy. No i jakie macie tutaj?
No jak to, no? Przecież jesteśmy sojusznikami. Okej, to zapłaćcie nam chociaż dziesięć tysięcy za tę ziemię. To ja tutaj z dobrego serca przychodzę i daję im ziemię, a oni nic? No pewnie. I tyle z tego wyszło.
Yes, mighty lord. Ready to sail!
Chyba głupio to mówić, ale jedynym
Awaiting your command. Boarding ship. Out of moves, sir.
sposobem na to, żeby to sprzedać, jest jechać do Rzymu
Aye, my lord. Aye, my lord. Moves depleted, sire.
i Rzymowi to sprzedać. Musimy to Rzymowi sprzedać, nie ma opcji. No okej, czyli co, mam wchodzić do miasta teraz? Już myślałem, że się tych ziem pozbędziemy.
Mighty General!
Okej, czyli tak, mamy tutaj wzrost podatków,
Sire! March!
które nawet nie ja nałożyłem. Nawet na niskim poziomie. Są bunty. Nie chcę nic budować w tych miastach, gdyż za niedługo nas w nich nie będzie.
Mighty General! March!
Co, wyszliśmy armią, wchodzimy tymi samymi i... I co? I na czerwone od razu. Okej. Tu jest armia? Mm, nie. Hmm, bo tym statkiem moglibyśmy podpłynąć tutaj i zniszczyć mu tą armię, co by było dobrym manewrem. Więc zróbmy tak.
Aye, great lord. Aye, my lord. Moves depleted, sire. Prepare to engage!
Okej. To tą armię już możemy przygotować do wymarszu.
My liege! Mighty General!
Co się stanie? No bo oczywiście będzie
Forward!
czerwone. Zwyższmy podatki. I zbudujmy trzy milicje miejskie, które zostaną i będą pilnować naszego miasta. Więc cóż teraz? Okej, tu się już buntują. Zniszczmy im te podatki. No, świetnie. Jedną, jedną, tylko jedną. Nie będziemy się bawić. Tu niech się buntują jak chcą. Okej, zakończmy tę turę. Wystarczyło wynieść armię. I już się buntują.
Our ships are under attack!
Okej. A ci piraci są rąbnięci.
Naprawdę wkurzający jak nigdy. A, za niedługo nie będę miał co sprzedawać. Nie. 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 No to chłopów to nie, nie muszę. Okej, może ponownie wyszkolimy. Okej. Sprawdźcie, co tu mamy. Zamieszki. Sprawozdanie. Miasteczko rośnie. Które? No tutaj chyba nic nie będziemy budować. Okej, to sobie możecie przeczytać i zatrzymać. Zatrzymać i przeczytać. Okej, a my musimy już jak najszybciej znaleźć się w Rzymie.
Ships ready! Set sail!
Już zastanawiam się, czy nie prędzej byłoby tu kupić jakiegoś dyplomatę i tymi statkami go tam wysłać. Okej, zróbmy tak, tak będzie szybciej.
Ships ready!
Okej, już w następnej turze sprzedamy.
Set sail!
Okej, zaatakujmy ten okręt.
Ships ready! Prepare to engage!
Zwycięstwo. Gdzie oni uciekli?
Victory! Set sail!
No gdzie oni są?
Set sail!
Tutaj.
No more moves, sire!
<clears throat> Spróbujmy go dopaść.
Prepare to engage!
Bo mu armii nie uszkodziłem. Nie, uszkodziłem. Proszę bardzo. Jedni harcownicy. Nie, to chyba ci sami są. Już nie wiem, sam. Okej, zakończymy tą turę, tak. Jeśli... Co jest? Zabili mi go? <clears throat> Tak, zamieszki, ale kto mi umarł? No to wychodzi, że nikt. Na razie nie pompę ręcznie, zaraz w Macedonii. Będę to przewijał, ponieważ ja już w Roma gram długo. Ja już kojarzę, o co w tym wszystkim chodzi, jak to wszystko było, więc dla mnie to nie ma sensu.
Awaiting your command.
Aj!
Ships ready!
No!
Your obedient servant.
Głupio tak uciekać do wrogów i im to sprzedawać, tę ziemię.
Aye, my lord. Going ashore.
Ale cóż mamy zrobić?
Your obedient servant. I will speak with them at once.
Ym, oddamy im Messanę. To, to i to. Okej. A jaką wy mi dacie odpowiedź? No, ludzie. Czyli co, nie weźmiecie jej, tak?
Co mamy zrobić z tym, z tymi... Hmm, z tym terytorium? Może po prostu je oddajmy.
Ready to sail!
Oddajmy je Grekom,
Yes, mighty lord. Moving ashore.
których tu nie ma.
Your humble servant.
Cóż za derp.
Ships ready! Yes, mighty lord.
Ojej, kunio.
Sire, at once.
Co, oddamy je Macedonii? Czy Rzymowi? Macedonia czy Rzym?
Your obedient servant.
Zróbmy im na złość i oddajmy Macedonii.
I will speak with them at once.
Po prostu pozbądźmy się tych ziem. Ym, chyba wszystko to, co chciałem. Kordu-, Korduba, Palma i Nowa Kartagina. Weźcie to sobie. No przecież ja wam to daję w prezencie. No ludzie, co za żart, co to za żart, co to za żarty?
Boarding ship. Set sail! No more move!
Czy tych ziem się nie pozbędziemy, czyli co, doprowadzamy do buntu?
Orders?
Innej opcji nie widzę. Tu nam umarł jakiś kapitan czy generał. No okej, może rzeczywiście damy to buntownikom. Po co to oddawać za darmo komuś? No dobra, wypływamy. Może najpierw z wysp. Niech tutaj nasz...
Ships ready! These ships cannot go there.
Yy, kto?
Can't sail there, mighty lord.
Dyplomata zostanie.
Can't sail there, mighty lord.
A my sobie wypłyniemy, tylko zbudujemy trochę statków. Dlaczego? Bo piraci są wszędzie.
Sire, onward!
No okej, wszystko już nam jedno.
Out of moves, great lord.
Zostawmy te miasta, one nam tylko przynoszą minus.
Orders? Mighty General. Forward! Out of moves, great lord.
Okej. Armia grecka na moich ziemiach. Czy to jest normalne? Okej, tutaj.
Ships ready!
Popłyńmy i znajdźmy.
Aye, my lord.
Są tutaj. Z pełną armią.
Attack!
Są pewnie trochę zszokowani tym, że ich zaatakowaliśmy. I tak oto pełna armia poszła.
Victory! Can't do that, sire. Ships ready!
Też zaatakujmy.
Attack!
Okej, i oto mamy zwycięstwo.
We are supreme!
I możemy dalej iść w głąb.
Orders? Orders? Onward!
Orders?
W głąb czego?
Sire!
Hiszpanii. Pójdziemy tutaj.
Can't do it, sire! Onward!
Przynajmniej spróbujemy. I tutaj możemy iść w tą stronę. Tą armią.
My liege!
Nie, zbudujmy.
Orders?
Yy, zrekrutujmy milicję miejską najpierw. Tak, będzie najlepiej zostawić kogoś do ochrony w tych miastach i skończmy tą turę. To to Galia do nas chce coś. Niestety będziemy chcieli Galię podbić, a tutaj Grecy wykazali się olbrzymią zdradą.
We're under siege!
Czyli dobrze, że jednak uciekamy. Uciekamy stąd, gdyż nie chciałbym nawet z nimi walczyć.
Your humble servant. I will speak with them at once.
Okej, może dajmy tak zawieszenie broni. Zaatakuj frakcję Grecja. Nie, oni, zażądaj. Zaatakuj frakcję. Miasta greckie. I oddajemy im regiony. Okej. Świetnie.
My eyes are yours.
Bierzemy armię z Mesany.
My liege! Orders?
I moglibyśmy zaatakować to miasto, ale tego nie zrobimy.
Moves depleted, mighty lord!
Gdyż my chcemy uciekać.
Attack!
Okej. Tutaj zakończmy tą turę. Y, grę, od, y, odcinek, więc dziękuję wam za oglądanie. Cześć, na razie. Trzymajcie się.